Meta Ads to cwana bestia. Z jednej strony zabiera nam wiele przydatnych opcji, a z drugiej chwali się, że daje nam wiele nowości, które uśredniają nasze wyniki. Nie będą więc one ani dobre, ani jakoś specjalnie tragiczne. Przynajmniej teoretycznie. W dzisiejszym materiale dowiesz się więc, jakie przydatne opcje reklamowe ukrywa przed nami Meta. Opowiem Ci o trzech najważniejszych. O reszcie, czyli dodatkowych 14, dowiesz się z mojego kursu Profesjonalne reklamy Facebook Ads. Poza potężną dawką wiedzy o strategii tworzenia skutecznych reklam, znajdziesz w nim moduł dodatki, gdzie przygotowałam dla Ciebie m.in. rozdziały o przydatnych i ukrytych opcjach Meta Ads. No dobra, zacznijmy więc od największej zmiany, która zaszła w Meta Ads w ostatnich 2-3 latach, czyli pokażę Ci, jak przywrócić sensowne kierowanie reklam. Ręczne targetowanie reklam. Ręczne kierowanie jest wciąż ważne, jeśli chcesz wiedzieć, do kogo dotarły Twoje reklamy. Poza samym zaspokojeniem ciekawości, ręczne ustawienia pozwolą Ci optymalizować kampanię. Niestety nie jest to możliwe, gdy stosujesz automatyczne ustawienia. Optymalizacja natomiast to klucz do wyciskania ze swoich reklam absolutnego maksimum. Automatyczne kierowanie pozwala Ci na dodanie swoich propozycji, ale jak sama nazwa wskazuje, Meta wcale nie musi się ich trzymać. Co więcej, grupy odbiorców Advantage Plus pozwalają na wybór tylko minimalnego wieku grupy odbiorców, bez zawężenia o maksymalny. Może być to sporym problemem dla wielu biznesów. Na przykład jeżeli robisz reklamę dla internetowego sklepu zoologicznego, to możliwe, że Twoje posty komentują osoby starsze, wrzucając zdjęcia swoich pupili. Raczej nigdy nic od Ciebie nie kupią, bo wolą zakupy stacjonarne, a mimo to system reklamowy może uznać ich za wymarzonych odbiorców reklam. W końcu są bardzo aktywni. W takich sytuacjach właśnie zawężenie według maksymalnego wieku będzie bardzo przydatne. Opcję ręcznego kierowania znajdziesz w sekcji odbiorcy pod mało zachęcającym linkiem przełącz się na pierwotne grupy odbiorców albo, głównie w celu sprzedaż, pod przyciskiem jeszcze bardziej ogranicz zasięg reklam. Po ich włączeniu Twoje ustawienia, np. zainteresowań, wciąż nie będą w pełni respektowane, ale istnieje o wiele większa szansa na to, że system się będzie do nich stosował. Ręczne kierowanie pozwala też na pełnię wykluczeń różnych grup odbiorców niestandardowych i podobnych, co bardzo mocno przydaje się, gdy masz większe budżety i chcesz przetestować bardziej zaawansowane taktyki, takie jak te opisywane przeze mnie na przykład w moim kursie o skalowaniu reklam.
Wybór miejsc, w których pojawią się reklamy. Poza ręcznym kierowaniem są też sytuacje, gdy chcemy, by nasza reklama nie wyświetlała się w konkretnym umiejscowieniu, na przykład w rolkach na Facebooku albo w grach mobilnych. Meta coraz mocniej utrudnia nam edycję wyboru umiejscowień i w wielu sytuacjach faktycznie ma rację. Automatyczne umiejscowienia, czyli miejsca, w których będą się pojawiać Twoje reklamy, w większości sytuacji sprawdzają się bardzo dobrze. Jednak jeżeli puszczasz reklamy wideo, to stanowczo polecam Ci odznaczenie Audience Network, czyli sieci reklamowej Meta. W przeciwnym razie Twoje reklamy mogą się wyświetlać głównie w grach i aplikacjach mobilnych. Użytkownicy takich bezpłatnych programów muszą obejrzeć na przykład 30 sekund reklamy, aby otrzymać jakiś benefit. Jak myślisz, jak skuteczna jest tego typu reklama? Automatyczne umiejscowienia średnio sprawdzają się również wtedy, gdy widzisz, że Twoje reklamy wyświetlają się głównie na Facebooku, mimo że mają potencjał również na Instagramie. Za pomocą edycji umiejscowień możesz odznaczyć cały pakiet umiejscowień, na przykład wszystkie facebookowe, aby przetestować, czy faktycznie Instagram powinien dostać więcej Twojego budżetu. Ręczny wybór umiejscowień odpalisz tylko wtedy, gdy uruchomisz ręczną kampanię, czyli bez żadnych zalecanych ustawień. Przełącz się również na pierwotne grupy odbiorców. Na samym dole w sekcji umiejscowień powinna się pojawić opcja Edytuj. Jeśli jej nie widzisz, to kliknij w więcej opcji i tam znajdziesz możliwość edytowania. Wyłączenie automatycznego akceptowania rekomendacji. No i na koniec, czy zdarzyło Ci się, żeby system reklamowy sam coś kombinował na Twoim koncie reklamowym? Na przykład samodzielnie łączy zestawy reklam albo włącza materiały reklamowe Advantage Plus, mimo że regularnie je wyłączasz? Jeśli tak, to zapewne masz włączony pewien magiczny przełącznik, który pozwala Meta Ads na automatyczne akceptowanie tzw. rekomendacji. Zdecydowanie warto go wyłączyć, jeżeli chcesz mieć kontrolę nad swoimi reklamami. W zasadzie żadna rekomendacja Meta nie zasługuje choćby na jej rozważenie, a co dopiero na wdrożenie. Przełącznik rekomendacji znajdziesz w menu menedżera reklam. Kliknij w reguły automatyczne i następnie wybierz wyświetl korekty automatyczne. Odznacz wszystkie pierwszym przełącznikiem i voilà! Jeśli ogarniesz tylko te trzy ukryte opcje, to zapewniam Cię, że Twoje kampanie znajdą się w zupełnie innym, lepszym miejscu niż są teraz. Pamiętaj jednak, że Meta Ads to w dalszym ciągu skomplikowany system reklamowy, który daje ogrom możliwości. O tym, jak je wszystkie wykorzystać, opowiadam w moich kursach. Znajdziesz je na stronie charzyńska.pl/produkty. Tymczasem dzięki za dziś i do następnego.